W polskim brzmieniu może przywoływać jakieś takie sprzeczne wrażenie, ale już we włoskim, a z Włoch pochodzi projektant, tu już mała podpowiedź, Stefano Giovannoni, sprawy mają się zupełnie inaczej. Tam to jest synonim piękna i elegancji. A więc z ziemi włoskiej do Polski, parafrazując polityków. Nagroda w kategorii wyroby sanitarne z ceramiki i innych materiałów. Proszę mnie zabić, jeśli to źle powiem. Il Bagno Alessi One Extension firmy Laufen, dystrybutor Roca Polska. Brawa! O odbiór nagrody proszona jest pani Dorota Mazurkiewicz-Gondal, specjalistka do spraw marketingu internetowego w firmie Roca Polska. Brawa! Można.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo jury za nagrodę. Jest nam bardzo miło. Szczególne podziękowania są dla pracowni projektanckiej Alessi, wraz z którą marka szwedzka promuje nagrody na rynku polskim i zagranicznym i wnosi do salonów łazienkowych nowy nastrój, nową elegancję. Dziękuję bardzo.
To bardzo piękny, skromny jednocześnie opis w odniesieniu do tego, co zobaczyliśmy. Patrzę na buty pani Doroty, bo pani Dorota dzisiaj się nabiega na tej scenie, to od razu muszę powiedzieć. Była mała trema, to za chwilę minie. Szanowni Państwo, jest i wyróżnienie w tej kategorii. Niech, mówiąc sentencjonalnie, zabrzmi unisono z nagrodą. Proszę o materiał.
Zdradziłem. Unisono. Firmy Alape. Gorące brawa. Po odbiór nagrody znowu pani. Wspaniale, bardzo się cieszę. I to jest ten moment, kiedy można kilka słów więcej powiedzieć. Tym razem o wyróżnieniu.
Szanowni Państwo, Alape startowało po raz pierwszy w tej kategorii. Bardzo się cieszę, że od razu z takim skutkiem. Mamy nadzieję, to nas motywuje do dalszej pracy, abyśmy w następnym roku odebrali naturalnie nagrodę główną. Dziękuję pięknie.
Oczywiście, że tak. To jest bardzo